Siemano, z tej strony Matix Minecraft, dzisiaj ze mną Nynek.
Siema.
W końcu udało nam się uzbierać surowce na gildię. W końcu będzie w ogóle odcinek z Minecraft. Także wszyscy się cieszą. Mam nadzieję, że będzie milion łapek. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Także zakładamy gildię. E, tak. trzy, dwa, jeden. Ja cię. Ale mamy jajo. Jakie jajo. Dobra, teraz tak. Ogólnie rekrutacja do naszej gildii. I za ten, weź się do mnie teleportuj w ogóle.
No, no to weź pierw, zaproś mnie do gildii.
A no zaraz. Mm, no i ogólnie chyba to na tyle. Także jutro będzie nowy odcinek z Minecraft na hardcore. Elo.